Telefon. Halo, halo?
Dobry wieczór.
No witam serdecznie, trzeci raz, siemano.
Z tej strony chyba więcej.
<laughs> Trzeci, czwarty, już nie wiem. <laughs>
Co tam słychać w ogóle? Z tej strony już sobie...
Znalazł się kolega? Wrócił ze sklepu z litrem, czy nie?
Znaczy wie pani, wrócić wrócił, ale bez litra i dalej bez butów.
A majtki ma? Przecież wyszedł bez butów.
Słucham?
No to jak miał w butach wrócić?
No wie pani, no nie, no myślałem, że może sobie przyniesie jakieś nowe, no mógłby sobie ukraść czy co.
Dobra, wróżba się spełniła, bo wrócił kolega. No, bez litra może mu pieniążków zabrakło.
Tak.
Może zrzutę trzeba tam zrobić.
A... Nie, no wie pani, dobrze, zdrowo doszedł, nic mu się złego nie stało.
Super, bardzo mnie to cieszy.
Także nie pani, bo chcielibyśmy tylko powróżyć, czy nas do rana tu przypadkiem policja nie zawinie.
<laughs> Jest to wielce prawdopodobne. <laughs> Ale nie no, jak będziecie grzeczni, mili, to dlaczego mają was zabrać, no?
Nie, wie pani, tam kolega akurat teraz...
Tylko już nie wychodźcie z domu, no bo was zgarną faktycznie gdzieś tam spod sklepu, no i co będzie?
Nie, no, akurat teraz kolega taki kosmo robił kupę przez balkon, no i nie wiem. Nie wiem.
O, no. No nie chcemy takich rzeczy słuchać, to nie jest program dla fetyszystów, <laughs> tylko dla osób, które chcą skorzystać z porady wróżki, no.
No słucham, imię proszę, datę urodzenia i pytanie.
A chuj ci w dupę.
Proszę Państwa, dziadostwo jak zwykle wszędzie buszuje, gówniarze nie śpią i blokują, proszę Państwa, linię. Polska inteligencja nam rośnie, aż, że tak powiem, serce przyrasta. No, gówniarz zadzwoni i bzdury tutaj powiada, bo chwali się swoim chamstwem, swoim głupim językiem, bezmózgowiem.
Wróciłem?
No.
No mi ważne. Chodzi o to, że bo my siedzimy z kolegami w 11 i byśmy chcieli powrócić na wszystkich.
No, tylko panie Adamie, bez przeklinania proszę, od razu mówię, dobrze, bo różni ludzie nas oglądają. <laughs> Uprzedzam.
A, to nas oglądają. To bardzo fajnie.
Dobra.
A na którym programie, bo nie możemy usłyszeć nawet tego.
No. No na Polsacie, no, Tajemnice losu, wróżka Oriana. Siedzicie w 11 i co dalej? I żaden nie widzi mnie?
O,
Macham, halo, macham.
widzę panią, widzę jak pani macha.
Macham, macham. No i słucham.
Bo próbowaliśmy się dzwonić na linię, ale nie mogliśmy nawet.
No to, ale no jak nie mogliście, jak jesteście? Dobra, co chcecie się dowiedzieć tam w 11? <laughs>
No tak, chcieliśmy sobie wywróżyć,
No.
czy ile dni jeszcze po prostu będziemy mogli pomelanżować.
Ile dni możecie pomelanżować? No,
Tak.
A mocne macie głowy, moi drodzy?
Słucham?
Mocne macie głowy?
Bardzo mocno mamy głowy.
Jest wtorek. No to kochany mój, możecie do oporu.
Tak.
Ja myślę, że do niedzieli dacie radę. <laughs>
A wie pani, że my już 2 tygodnie jedziemy i jeszcze nie możemy skończyć?
To jeszcze tydzień dacie radę i to już będzie finito, bo 3 tygodnie to już wypłuczecie sobie ostro organizmy.
Tak?
I w poniedziałek, jak będziecie trzeźwi i przeanalizujecie sobie to wasze różne ciekawe sprawy sprzed 3 tygodni, to zadzwońcie do mnie wtedy.
A, to bardzo... Ale nie, no pani się nie rozłączy, bo jeszcze mam jeszcze taką jedną wróżbę małą.
No.
Po prostu miały do nas przyjść dzisiaj koleżanki i byśmy chcieli się dowiedzieć, dlaczego one po prostu do nas nie przyszły.
Dlaczego nie przyszły? Może dlatego, że jak od 2 tygodni pijecie, jesteście tak strasznie <laughs> porobieni, to może się bały trochę. <laughs> Dobra.
Nie, a chcesz kurwa wpierdol dostać?
No prosiłam, żeby było bez przeklinania. No słuchajcie, siedzimy sobie, rozmawiamy sobie, jest miło, sympatycznie. Mówię, żebyście nie przeklinali, bo... Także proszę słuchać odpowiedzi w telewizji. A... <laughs> Marcin, <laughs> przynieś mi karty z torebki. Jest w drugim studio, kochanie, w mojej brązowej torebce, w różowym zawiniątku są karty, <laughs> kochani, no cała ja. Przyszłam do pracy, mówię, coś mi pusto na tym stole, ale mówię, kula jest, szałwia jest, świeca jest, herbata jest, wszystko w porządku, tylko kart nie ma. Och Boże, ale przynajmniej jest wesoło, kochani, z Orianą to nigdy nie wiadomo. <laughs> Dziękuję. O Jezu. A serdecznie, jak ma pan na imię?
A Boguś, a pan jak ma na imię?
A Oriana, witam serdecznie.
No, to fajnie, ładnie nawet.
Cudownie. Kiedy się pan urodził, panie Bogusiu? <laughs>
No, a ten taki sposób, tylko tak sobie chciałem porozmawiać, nie ten... Ja w tak... Nie, 17 grudnia.
Roku pańskiego którego?
8-8.
No więc słucham cię, mój drogi, jakie masz pytanie?
No nie wiem, ładny ma pani głos.
O, dziękuję. <laughs> Jeżeli nie masz konkretnego pytania, to dla ciebie mam przesłanie z kart Złotej Ścieżki Życia. Chcesz takie przesłanie ode mnie?
Nie, możemy sobie porozmawiać, tam jakieś przesłania mnie tam nie interesuje.
No dobrze, to co u ciebie, Boguś? Jak chcesz porozmawiać, to słucham. Co u ciebie?
A nie wiem, a co u ciebie?
A u mnie to w porządku.
A to ja teraz mówię w telewizji, nie? O, fajnie.
No tak, no. <laughs> Patrz, jesteś na żywo w telewizji.
Trochę z opóźnieniem. Z opóźnieniem.
No trochę tak.
Trochę się najarałem.
No dobrze.
Dzień dobry, poprosimy imię, datę urodzenia.
Ja najpierw mam pytanie.
No dobrze, ale najpierw poprosimy datę urodzenia i imię.
Dobrze. Tadeusz?
Tak?
23?
Który, który? Jeszcze raz, panie Tadeusz.
23.
Tak.
Słabo pan słyszy. A może pani lepiej. 23 luty
Tak.
63.
63.
63, ale i panie Tadeuszu.
No. To ja.
Ja bym powiedziała, co się robi na no, ale nie powiem.
Słuchamy pana.
Słuchamy pana. Czego pan sobie życzy?
Pani to Oriana.
Tak.
A pan to Sandalfon?
Paweł.
Tarocista Paweł.
<laughs> To nie jest Archanioł Sandalfon.
To jest ten Sandalfon z kart?
Nie. <laughs> To jest tarocista, ale jaki anielski.
Ale nasz pan ma bogatą, tak, bogatą wiedzę ezoteryczną, zgadza się.
No anielski. <laughs>
Nie, oglądam czasem i czasem pani Oriana
Słuchamy pytania.
Tak, to słucham, tak?
ma Sandalfona. Myślałem, że wreszcie go do programu zaprosiła.
<laughs> Ale ja pana poznaję, pan już do mnie dzwonił chyba dwukrotnie do programu.
No to
Dzwoniłem kiedyś już do pani, tylko do innego programu.
Tak, tak. I pytał pan również o Archanioła Sandalfona.
dobrze, ale
No właśnie, miał być Sandalfon i go nie ma.
Jak pan sobie życzy, to może być dla pana wcielenie Archanioła Sandalfona.
dokładnie.
Paweł jest jak po prostu anioł stróż.
Dobrze. To pozdrawiam panią, pani Oriana i pana Sandalfona też pozdrawiam.
<laughs> Pozdrawiamy.
Jak myślałem, szczerze mówiąc, że pan Sandalfon ma bardziej bujną fryzurę.
Pozdrawiamy również.
<laughs> Albo że ma sandały.
Ale życie, życie.
Dokładnie, dokładnie.
Ale z tego co widzę, sandałów nie ma.
A może ma sandały, no.
Jest ktoś, witam na antenie Krysa, dobry wieczór. Halo, halo.
Halo,
Witam pana, proszę imię.
to jest pan?
Tak, jest pan teraz w Polsacie, proszę imię.
Wie pan co? Powiem panu tak, ja panu zaśpiewam piosenkę, a pan będzie mówił, co to jest za piosenka.
<laughs> Dobra, daję pan. Jedziemy.
Ja te.
No, śmiało.
Dawaj, Kicia, jedziesz. Dawaj, potrzebuję tu taśmę profesjonalną.
<laughs> Dobra, jest taśma profesjonalna, jedzie pan.
Już, jadę, jadę, jadę. Tak, mamy tu drobne problemy ze sprzętem, ale...
No matko święta, no to trzeba naprawić problemy ze sprzętem i wtedy zadzwonić, bo ja tak nie mogę czekać.
Ale Zawitwych nad ranem. Jak kicia. Oj, znowu mnie.
<laughs> Nie wiem, co to było, słuchajcie.
Kiedy mi ty kurwa chuj...
Ty gnoju parszywcu, jakiś bałwanie <laughs> wydzwaniasz, no. Proszę bardzo, proszę państwa, no zadzwoni taki kretyn, kołek nieociosany, idiota, który próbuje zaimponować, który próbuje usłyszeć swoje chamstwo na wizji w obecności tysięcy widzów. No proszę państwa, gratulować polskiej młodzieży takich ćwoków, takich debilów, takich bałwanów, którzy, proszę państwa, potem będą mieć, przypuszczam, tytuł jakiś kupiony magistra czy jakiegoś innego człowieka teoretycznie z wyższym wykształceniem. No pogratulować polskiej młodzieży takich buców i no cóż, szkoda gadać.
Co chcecie się dowiedzieć tam w 11?
No tak, chcieliśmy sobie wywróżyć.
No.
Czy ile dni jeszcze po prostu będziemy mogli pomelanżować?
Ile dni możecie pomelanżować? No,
Tak.
A mocne macie głowy, moi drodzy?
Słucham?
Mocne macie głowy?
Bardzo mocno mamy głowy.
Jest wtorek. No to kochany mój, możecie do oporu.
Tak.
Ja myślę, że do niedzieli dacie radę.
Dobry wieczór.
No witam serdecznie, trzeci raz, siemano.
Z tej strony chyba więcej.
<laughs> Trzeci, czwarty, już nie wiem. <laughs>
Co tam słychać w ogóle? Z tej strony już sobie...
Znalazł się kolega? Wrócił ze sklepu z litrem, czy nie?
Znaczy wie pani, wrócić wrócił, ale bez litra i dalej bez butów.
A majtki ma? Przecież wyszedł bez butów.
Słucham?
No to jak miał w butach wrócić?
No wie pani, no nie, no myślałem, że może sobie przyniesie jakieś nowe, no mógłby sobie ukraść czy co.
Służba się spełniła, bo wrócił kolega. No, bez litra może mu pieniążków zabrakło.
Tak.
Może zrzutę trzeba tam zrobić.
A... Nie, no wie pani, dobrze zdrowo doszedł, nic mu się złego nie stało.
Super, bardzo mnie to cieszy.
Tak, nie pani, bo chcielibyśmy tylko powróżyć, czy nas do rana tu przypadkiem policja nie zawinie.
<laughs> Jest to wielce prawdopodobne. <laughs> Ale nie no, jak będziecie grzeczni, mili, to dlaczego mają was zabrać, no?
Nie wie pani, tam kolega akurat
Tylko już nie wychodźcie z domu, no bo was zgarną faktycznie gdzieś tam spod sklepu, no i co będzie?
Nie no, akurat teraz kolega taki kosmo robił kupę przez balkon, no i nie wiem. Nie wiem.
O, no. No nie chcemy takich rzeczy słuchać, to nie jest program dla...
Halo, dzień dobry, Ezoteriusz.
Ty wariacie,
No jakiś dureń jak zwykle. Proszę Państwa, przedstawił nam się tutaj patafil jakiś, także nie bierzcie sobie tego do serca. Durnie zawsze się trafiają. W każdym programie praktycznie można by było ich wyłapywać. Dla takich nie ma tutaj miejsca.
Ale mam telefon i kochani, dzwońcie do mnie. Wróżka Salomea, kogo witam?
Halo.
Witam serdecznie. Proszę podać imię, datę urodzin i pytanie do wróżki.
To ja mam pytanie, ile pani ma lat?
37, a pan ma ile lat?
Ja mam 15.
No to nie wolno, nie może pan, to musi się pan szybko rozłączyć.
Witam.
Z kim mam przyjemność?
O, to pani z telewizji?
Tak, to ja z telewizji. Niech pan słucha w słuchawce telefonu, dobrze? Bo w telewizorze to zawsze jest opóźnienie i ja tutaj też będę się rozpraszała energetycznie. Jak pan ma na imię?
Witam. Przepraszam, poczeka pani chwileczkę.
Wie pan co, ja tutaj nie mam czasu na czekanie, ale zależy ile. Niech pan poda imię po prostu.
Ania! Ania!
Ach, dobrze.
Szybko, w telewizji jestem, doduję się do programu Aleksander Nóżka. Chodź, szybko. No chodź.
Pan się cieszy, dobrze, czekamy.
Chodź. To przecież nie, bo nie szybko. Halo?
Halo, halo, dobrze, już pan ma swoją Anię.
No moje nie, niestety. Ania.
Jak pan ma na imię?
Bartosz.
Dobrze, panie Bartoszu. Jakie pytanie pan chce zadać i datę urodzenia poproszę.
Poproszę moją datę urodzenia.
Ja mam panu podać pana datę urodzenia?
Tak.
A pan swojej daty nie zna? Nie ma pan dowodu, nie wiem, czegoś tam ze szkoły, tam ma pan też dokument szkolny, nie ma pan czegoś takiego? Niech pan sobie zajrzy, panie Bartoszu. Ale pan też namiętnie słucha się w telewizorze, to dzisiaj mamy pecha do takich widzów.
Mhm.
Chce pan zadać jakieś pytanie, panie Bartoszu? Poza tym pytaniem o datę urodzenia swoją, którą pan zna?
Tak. Jak będzie mi się wiodło w najbliższej przyszłości?
Cóż to oznacza? Och, już. Mamy telefon, także zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jest pan na wizji, słuchamy.
Halo.
Halo, halo, pani, tak, jest pani na wizji, zapraszam. Dzień dobry. Witam serdecznie.
Halo.
Proszę podać imię i datę urodzenia.
No chyba kurwa nie.
Dlaczego nie? Zapraszam.
Aj, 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 aj.